Dzisiaj gramy sobie w... Siemanko wszystkim, siemanko mordeczki. Dzisiaj gramy sobie w Magic Rampage, coś takiego, Magic Rampage i Rampage, coś takiego, no Magic Rampage, o, taki tytuł jest. I tutaj właśnie, dobra, lecimy, jestem na, chodzi o tej grze, to jest gra typu MMORPG, rozumiecie? Że się walczy z potworami, się przechodzi różne tam stage. Mamy 51 tysięcy goldika. Możemy zaszaleć. Widzowie, także sobie coś kupimy oczywiście. Tutaj potionsa kupimy. Kupimy sobie to. Oczywiście tutaj mam jakieś, co to jest? Dość słabe rzeczy ogółem. Dość słabe fest. To jest dobre, ale tutaj speed -1 i hem attack power też, że nie, no raczej nie. No nie ma takich rzeczy, które by... Jestem tutaj z wami, sorry, musiałem coś zrobić, komuś odpisać. Także dobra, kupiliśmy sobie mieczyka. Tutaj mamy jakiś Hunter. Taki kiedyś youtuber był Hunter, no nie wiem, czy dalej jest. Tutaj, dobra. Coś na drugiej stronie jest, coś takiego, co bym mógł kupić w tej drugiej stronie. Także no nie ma za bardzo co tutaj sobie kupić jeszcze, bo tej same są rzeczy. Tutaj mamy, tutaj na plusie wszystko jest, ale jest Surial Attack Power minus 2, nie no 20%, także no nie za bardzo. Dobra, wychodzimy z tego sklepu, bo nic ciekawego tutaj nie ma, ten takiego, co można było kupić, co by dobre było. Także tutaj sobie chodzimy i idziemy dalej na kolejnego stage'a do 12. Zrobimy sobie dwa stage jeszcze. Do 12 stage'a idziemy sobie tylko że ten, o tutaj sobie idziemy do 12, potem 13 wejdziemy sobie, zrobimy i będzie na tyle właśnie z tego odcinka, także czekajcie, muszę tutaj wyskoczyć. Tutaj mamy jakiegoś potworka, już go nie ma. O, kurwa, że się spada, ale dobra, to nieważne. Dobra, cyk, kolejny. Lecimy se na pełnej, o, u nas rozpierdoliło coś, nie wiem co. Także Dobra. Damy radę, widzowie. Tutaj mam jakiegoś tego szkieletona, ale on już nie żyje. Widzowie, także on jest dość słaby był, szkieleton ten. Także ten jakiś magical, kurwa, o kurwa, ty chłopie. No dość dobry jest, widzowie, ten magik, ma zawalony, zafajdany, kurwa, że rzuca chuj czym, jakimś kurwa kulą zawaloną. Nie mogę w niego trafić, widzowie, jest tragedią. Dobra, trafiłem, z 50 mu w łeb. Jeszcze to mu sprzedałem. Aj, prawie byśmy zginęli znowu, ale prawie. Prawie robi dużą różnicę. No, także tutaj jakiegoś miecza od niego dostaliśmy. Także sobie go weźmiemy, żeby, wiecie, żeby mieć. O kurwa mać, ale żeśmy odwalili kaszany. Dobra, ty już nie żyjesz, chłopie. Ty też nie żyjesz. I ty też weź magical. O kurwa, nas magical porobił. No, dobry, no mocny zawodnik ogółem. Nie tą stroną, a nieważne. Aleśmy go rozwalili, magicala. O ty ciulu zafajdany. Wywalaj stąd. Dobra, lecimy. O nie. Ja pinole, chłopco w ogniu kurwa jest. Dobra, spieram od ciebie. Znowu magical, kolejny. To dużo magicali jest w tej grze. O, kiedyś był taki magical na YouTubie, a teraz go nie ma w grze. Ma dużo magicali ogólnie jest. Ale daliśmy radę, przeszliśmy kolejny stage z dwoma tymi diamentami, nie z trzema, z trzema się nie udało ogółem zrobić tego, co mieliśmy zrobić. Także kurwa, o, jakiś unlocked coś, pas jakiś, coś tam żeśmy odblokowali tak zajebiście, widzowie. Dobra, play 13 stage'a zrobimy ostatniego, także gitara się ma będzie. Zobaczymy, czy tutaj będą te magikale znane, te magiki kurwa zafajdane. No i teraz tutaj co tutaj chodzi w ogóle, co tu się dzieje? Ty, bo ja nie wiem, o co tutaj chodzi, a tutaj jakiś chłop nas gada. Weź, weź, ja nie chcę tego, ja idę dalej. A dalej nie mogę iść, bo kurwa się spalę. <laughs> No i się zaraz spalę, widzowie. Aha, żeśmy spalili się. Dobra, kurwa, nie do tego. Dawaj szybciej, mów, ja chcę dalej iść, kurwa. A chuj się na imię, idę dalej. Dobra, nie mogę dalej iść jednak.
Co to się dzieje? Co to jest, kurwa? Czemu takie coś jest? A, dobra, już mogę iść dalej. Dobra, no masz. To jakiś portal, ty. Siema, siema. O. Ty, o kurwa. Ty, chłopie. Czemu żeś taki mocny był? Tam diamencik jest. Ja pierdolę, widzowie, nas ogień zabił, rozpierdolił. Że, dobra, ciebie na easy. Dwa strzały, chłopie, już nie żyjesz. Ciebie też, tylko o, ciebie nawet jeden strzał i ci nie ma. Aha, miał tarczę. Kurwa mać. Widzowie nas. Nie, kurwa, żeśmy wpadli do ognia jeszcze dodatkowo. Ja pierdolę. Tragedia. Tragedia, kurwa się nie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj znowu ten chłop, co o kurwa, ale są spierdoli. Dobra, nieważne, patrzcie, dajemy na niego. O, ty możesz, ty możesz, ty możesz. No ty możesz. Także tutaj mamy jakieś pajączka, nam ten pajączek idzie internet. Interesuje nas pajączek. Dobra, kolejny stage, a żeśmy przeszli na dwa diamenciki. Nie na jeden, nie na zero, także jest dobrze. Zobaczymy, czy coś będziemy jakieś mieli coś dalej. No, do sklepu, ale ja nie chcę do żadnego sklepu. Także dobra, widzowie, przeszliśmy ogółem 3 stage do 14 żeśmy doszli. Także będziemy już kończyć. Mam nadzieję, że wam się tutaj ten odcinek z tej gierki podoba. Napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z gry. Właśnie tej jest fajna dość. I napiszcie, czy graliście w tą grę kiedyś. Kurwa, przez przypadek gdzieś weszłem, ale chuj z tym. No, do sklepu weszłem, wyjdźmy z sklepu. Nie będę kończył, widzowie, zostawcie suba, łapkę w górę. Napiszcie komentarz, jak wam się ta gra podoba i tak dalej. Jak macie jakieś pytania odnośnie tej gierki, też możecie mi zadać, ja odpowiem. A ogółem fajna gierka, no i widzimy się w następnym odcinku na tym kanale. Trzymajcie się.